Nauka to żmudny proces, ale dzięki niej poznajemy świat, kształtujemy własną osobowość, bogacimy swoje wnętrze. Wszyscy, którzy nie bali się ciężko pracować i zdobyli wysokie wyniki w nauce, zostali nagrodzeni. W zespole szkół nr 1 przedstawiciele władz powiatu wręczyli stypendia starosty kraśnickiego.
Uczniowie ze szkół ponadgimnazjalnych, którzy osiągnęli wysoką średnią i uczestniczyli w olimpiadach, mogą przyznać, że naprawdę opłacało się. I to nie tylko z powodu stypendiów. Niektórzy z nich studiują już wybrane przez siebie kierunki i rozwijają wiedzę.
Stypendium otrzymałem za bardzo dobrą średnią. Miałem najwyższą w szkole 5,56. Także za wzorowe zachowanie, za konkurs powiatowy języka niemieckiego, gdzie osiągnąłem tam drugie miejsce, a także za wyniki maturalne, to jest właśnie dodatkowe kryterium jako absolwent, gdzie miałem 99% z języka polskiego, 90% z angielskiego między innymi. Obecnie jestem studentem biotechnologii, także jak widać opłaca się dobrze uczyć, dobrze zdać maturę, bo można się dostać na bardzo dobry kierunek studiów przyszłościowy.
Gratulacje otrzymali również rodzice, ale to młodzi byli bohaterami tego dnia.
Cieszy nas fakt, że właśnie mamy tak uzdolnioną młodzież, że mogliśmy dzisiaj wręczyć dla 45 uczniów stypendia za wybitne osiągnięcia w nauce, bo mam świadomość, że to kosztuje, oprócz tego, że ta młodzież jest uzdolniona, ma talent, to niestety, ale tu wchodzi w grę też systematyczna, wytrwała praca, a także praca nauczycieli i wychowawców. Dlatego też uważam, że to właściwe słowo, że to są bohaterowie.
Stypendia to nie tylko zastrzyk gotówki, ale również zachęta innych uczniów do przykładania się do nauki. Liczba stypendystów stale wzrasta, co może świadczyć, że cel został osiągnięty.
Każdego roku liczba stypendystów starosty za najlepsze osiągnięcia w nauce jest bardzo duża. Mimo tego, że progi, które należy osiągnąć, kryteria, które należy spełnić, są bardzo wygórowane. Mimo tego również w tym roku mamy bardzo wielu stypendystów i mam nadzieję, że ta liczba w roku przyszłym jeszcze bardziej się zwiększy.
Na zakończenie uroczystości stypendyści zrobili sobie pamiątkowe zdjęcie z władzami naszego powiatu. Na szerszą relację z tego wydarzenia zapraszamy do programu naszej telewizji.